Dobry wieczór Państwu. Oto akwarium podczas zmiany aranżacji. Przy okazji mogę sfilmować młode zebry, które się w nim znajdują. Hypancistrusy. Aktualnie planuję przeznaczyć akwarium tylko dla nich. Tutaj jeden z młodych Hypancistrus zebra. Tutaj kolejny osobnik, kolejne osobniki. Troszkę przesunę oko kamery. A tutaj następny. Za chwilę umieszczę na dnie sporą ilość kryjówek. A to szansa, żeby, zanim to zrobię, żeby nagrać sensowny film. Tam w tyłu jedynak 236 młoda z hodowli Gozajdela. Tak więc poza zebrami właśnie jedynak 236, Hypancistrus oczywiście z L46. No i rzecz jasna młode zebry. Za chwilę przystąpię do aranżacji na nowo tego akwarium. Mam tu już przygotowane kryjówki dla nich, tak więc za chwilę się tym zajmę. Ale to właściwie jedyna okazja, żeby je tutaj sensownie dobrze sfilmować, zanim to zacznę robić. Dziękuję bardzo Państwu.